Tutaj, Sam!
Szybko! Trzeba mu pomóc!
Słyszałaś, Penny? Pośpieszmy się! Prowadź, Mandy.
Och, oby nic mu nie było!
To na pewno nie jest rekin?
Tak, to wieloryb! To bardzo łagodne stworzenie, Normanie.
Sam? W jaki sposób przeniesiemy go z powrotem do morza? Przypływ jest za kilka godzin.
Ja wiem, przetoczymy go.
Jest na to za ciężki.
I mogłoby mu się coś stać! Nic mu nie będzie, prawda, Sam?
Czy ja cię kiedyś zawiodłem, Mandy?
Nie.
Potrzebujemy tu Neptuna, Penny.
Dobrze, Sam.
Halo, Tom?
Dobrze. Udawaj, że właśnie gasisz wielki pożar, ale naprawdę wielki.
O tak?
Może mógłbyś włożyć więcej serca w pozę.
Gaś się, ogniu! Gaś się! O!
Właśnie! No to teraz wykorzystaj siekierę.
Mogę też zjechać po linie, jeśli chcesz. <laughs>
Wybornie! Dobry pomysł!
O, cudownie.
W porządku, niedługo wrócisz do domu.
No to ruszamy, Mandy. Dobrze! Odepnij uprząż!
Pa, pa, wielorybku!
Dzięki!
Myślisz, że nic mu się nie stanie?
Wiesz, Mandy, on teraz znów jest u siebie.
Tygrys uwięziony w zalanej piwnicy. Mike jest zamknięty z nim.
Więc wyciągnijcie mnie stąd, to razem ich uratujemy.
Klamka się zacięła!
Zgadza się, Penny. Ja też jej nie mogę ruszyć. Została mi tylko siekiera.
Nie, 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 mną się nie martwcie. Ratujcie Majka. Cywile mają pierwszeństwo.
No, to pan tu rządzi. Idziemy. Szybko.
Powodzenia!
Oby tylko nic mu się nie stało. Musi przecież jeszcze ze mną zaśpiewać.
Wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Mike będzie cały i zdrowy. Biegniemy! Aha, to te drzwi, prawda? Dobrze. Mike, musisz się odsunąć! Za chwilę rozbiję drzwi siekierą!
Rozumiem, Sam! Skakuj, tygrysie! W tym będziesz suchy!
Może trzeba wyłączyć wodę?
Ja przygotuję pompy.
Nie wszystko naraz, dobrze? Na początek musimy sprawdzić, czy Mike jest bezpieczny. Mike, zrobiłeś kilka kroków do tyłu?
Tak, Sam!
Już dobrze, Mike.
Brawo, Sam!
O! Tygrys jest cały!
Zachowałeś całkowity spokój.
I robiłeś jedną rzecz naraz.
Ja też bym tak chciał. Nie znalazłbym się w opałach.
Nie martw się, jesteś bezpieczny.
Tak, dzięki, strażaku Samie.
Chodźmy, Majki. Pora zaśpiewać w duecie. <laughs>
Poczekaj, Elvisie. Jedna rzecz naraz, pamiętaj.
Tak, wyłączę główne źródło wody.
Elvisie, pomożesz mi z pompą? Razem wypompujemy stąd wodę.
A ja wyciągnę starszą panią Steele z naszej szafy. Potem spotkamy się w dokach na specjalny numer Elvisa i Majka.
Dawaj, dawaj!
Chlip, chlup, już nie straszny mi brud.
Chlup, chlap, gąbkę mydło złap. Chlap, chlip, będę czyściutki w mig, bo nie ma jak w pianie chlapać, chlipać i myć.
Zaginął autobus? Są w nim dzieci! Trevor Evans i dzieci z Pontypandy nie wrócili jeszcze z wycieczki. Na stanowiska!
Warto zawiadomić Toma Tomasa.
Właśnie miałem to zaproponować.
Jupiter wzywa Tomasa.
Słyszę cię, Sam.
Jeśli właśnie lecisz, rozejrzyj się za autobusem Trevora.
A ja Sam.
Tom Thomas wzywa Sama. Zgłoś się, Sam.
Słyszę cię głośno i wyraźnie.
Znalazłem nasz autobus. Jest na przełęczy. Trevor zjechał ostro z drogi i utknął. Na dole jest mnóstwo mgły.
Dzięki, już jedziemy. Oby wszyscy byli w autobusie. W takiej mgle można się zgubić.
Tak, ja nie wałęsałbym się tam nawet za dnia, a na nocą już w ogóle.
O, to brzmi jak helikopter Toma. Tutaj! Tu jestem! Proszę! O, nie usłyszał mnie. Norman? To ty się wygłupiasz?
O, Sam idzie!
<laughs> Jedziemy do domu!
Nareszcie!
Jesteście cali?
O, Sam! Jeszcze nigdy się tak nie bałam!
Dobrze, zaraz wyciągniemy was na drogę. Gdzie Trevor?
Poszedł po was! Co za męstwo!
Poszedł sam?
Może ma tam zasięg. Brak sygnału. Trevor może być teraz wszędzie. Elvis, przywiąż linę do autobusu, to ich wyciągnę.
Jasne, Sam.
Tom, tu Sam. Trevor Evans jest gdzieś w terenie. Bardzo potrzebujemy twojej pomocy.
No jasne, Sam. Ale przyda mi się druga para oczu.
Możesz na mnie liczyć.
Dobrze, Sam. Gotowe.
Tato! Jak dobrze.
O, dziękuję.
O, dzięki. Zanim zjedziemy, mogę skończyć naprawiać antenę?
Uwaga, proszę mi zrobić przejście. Norman Price. Ha, to znowu ty.
Dzień dobry, oficerze Steele.
O, uratuj go!
Myślisz, że da się to zrobić?
Proszę się cofnąć. Muszę mieć dużo miejsca.
Pamiętam, jak raz pewien chłopiec utknął w bramie farmy, ale on wyglądał raczej tak. O nie! Nie, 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 nie. Halo, halo, pomóżcie mi z tym, ciągnijcie! O nie, nie, nie dotykaj mnie!
To pewnie przez uszy. Ma pan większe od moich.
O, to niepoważne! Potrzebna nam pomoc!
Co to za straszny dzień, nic dziś nie układa się. Zgubiłem kask, kot pod nogi wlazł i teraz w gipsie siedzę. Co? Głowa oficera Steela też się zaklinowała? O! Sam i Penny są jeszcze w terenie. Zostałem tylko ja. A ja nic nie zrobię. O nie! Ktoś mnie potrzebuje. Muszę coś wymyślić. Io, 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 io.
Spójrz!
To Elvis!
Cridlington?
Na posterunku! Elvis zawsze gotowy!
O, jejku!
Spokojnie, wyciągnę was. Trevor, podaj mi pompkę pneumatyczną. Jest w bagażniku Wenus.
Dobrze, biegnę!
O! Najpierw kobiety i dzieci.
Och, mój aniołeczku! Nic ci nie jest?
A kto mnie uwolni od mojej mamy?
O, i po wszystkim. Brawo. Niech to zostanie między nami, co, Cridlington?
No pewnie, oficerze Steele.
Uuu, co za śliczny kształt! I zobacz, jaką zostawił dziurę!
A teraz przekopiesz kompostownik, co? Sam przecież mówił i...
Nie teraz, skarbie, jestem zajęty! Pora zaczynać wystawę kwiatowo-warzywną!
O, popatrzcie! <laughs> Nie do wiary, co?
Bardzo panią przepraszam. Nie sądzę, żeby teraz pani wygrała.
Dzień dobry wszystkim hodowcom!
A gdzie jest mój pomidor, Elvisie?
A, cóż ja postawiłem ją w cieniu, żeby nie wyschła za szybko.
O, przebiegle Cridlington.
Witamy wszystkich. Gdzie mamy położyć naszą rzeżuchę, Mike?
O, może tu, Bronwyn?
Kiedy Sam zacznie sędziowanie?
Musi pozbierać węże w remizie, ale niedługo do nas dołączy.
Dobrze, proszę was o uwagę. Chciałbym was powitać na mojej wystawie kwiatowo-warzywnej. <laughs> Dziękuję. Od dawna planowałem ten konkurs. Z dumą oznajmiam...
Tato! Tato! Kompostownik!
Nie przerywaj mi, Mandy! A oznajmiam wam, że moja praca...
Tato! Patrz! Mamy pożar!
Nie mogę uwierzyć!
O, wezwijcie strażaka Sama!
Ech, kompostownik zajął się ogniem.
Zostało nas dwoje, Sam. Pozostali poszli na wystawę kwiatowo-warzywną.
My też tam jedziemy, Penny.
Proszę się odsunąć! Zostawcie to zawodowcom. Sam i Penny są w drodze.
Widzę ich!
Oby się pośpieszyli! Szybciej! Szybciej!
Ale czy oni sobie dadzą radę?
Udało.
Nie!
Bo ty się boisz. <laughs> Tchórzysz, co?
Mogę odpalić flarę, kiedy tylko chcę. Kłopot w tym, że nie chcę. I mam w nosie, co ty o mnie myślisz.
Pomocy!
O! Słyszysz? Ktoś coś krzyczał!
Pomocy! Ratunku, tutaj jestem!
Głos dobiega z klifów! Szybko!
Pomocy! Tu Jestem!
O! To Penny!
O, jak dobrze was widzieć! Utknęłam!
Ktoś musi pobiec po pomoc!
Poczekajcie! Co ty tam trzymasz?
O! To raca!
Co? Nie wolno ci się nią bawić!
Znalazłam ją! Miałam ją oddać strażakowi Samowi.
Brawo! Akurat dokładnie tego mi trzeba. Może mogłabyś ją do mnie rzucić?
Ja? O! Dobrze!
Świetny rzut, Mandy.
Niech mnie śnieg zasypie. Gdzie się podziała ta flara? O, jest nad klifami. Lepiej zadzwonię po Sama.
O, raca sygnalizacyjna? Nad klifami? Tom zobaczył racę sygnałową. Ktoś ma kłopoty na klifach. Tom już tam leci śmigłowcem.
O, jak dobrze jest Tom.
Jedzie strażak Sam!
To Penny! Utknęła na skale, musicie jej pomóc!
Spokojnie, Mandy, pomożemy. Tom, spuść mi podwójną uprząż.
Przyjąłem, Sam! Za chwilę będzie! Prawie jestem!
Dobrze, Tom, podnieś mnie. Powoli.
No, kto jest grillowym czempionem Pontypandy?
O, tak trudno mi zdecydować.
Jestem głodny. Może gdybym coś jeszcze zjadł, od razu bym wiedział, co było smaczniejsze.
My też poprosimy. Jak tu pachnie.
Spokojna głowa, Bronwyn. Usmażę wam krewetki szybciej niż Trevor swoje kiełbaski.
Przekonajmy się.
Podkręcę gaz i mogę smażyć jeszcze szybciej.
Jakie to sprytne!
To jest sprytne? Ja muszę tylko dołożyć nieco węgla i też mogę smażyć szybciej.
Dla mnie to żart. Podkręcam gaz na całego.
Wrzucę cały mój węgiel i gotowe. Zaraz zobaczycie, kto jest prawdziwym grillowym czempionem Pontypandy.
Bracie, boję się, że trochę przesadziłeś.
A? O nie!
Stój, nie podchodź! O, lepiej zadzwonię po Sama.
U, co? Grill Trevora Evansa podpalił drzewo? Jedziecie do grilla na polu piknikowym. Zakładam, że uważaliście na porannej lekcji.
Elvisie, chyba dostaniesz swoje kiełbaski szybciej niż sądziłeś.
O ile wcześniej się nie spalą.
Tym razem przydadzą nam się oba węże, Penny.
Dobrze, Sam.
No, Elvisie, odkręcaj wodę!
A? O, Sam, patrz! To jedna z tych butli z gazem. Ona zaraz wybuchnie.
Masz dobre oko, Elvis. Dopilnuj, żeby nikt się nie zbliżał, póki nie opanujemy płomieni.
Rozumiem, Sam. Wszyscy proszę do tyłu!
Penny, ochładzaj butlę z gazem zimną wodą, a ja postaram się wygasić resztę pożaru.
Spokojnie, Sam, dam radę.
No, koniec.